Nocny Hongkong zawsze wydawał się ciężki, jak herbata, która zbyt długo się parzyła, a na wszystkim osiadła warstwa skroplonej pary. Dźwięki późnych autobusów i klaksonów taksówek dobiegały z oddali, stanowiąc stałe tło, które nigdy nie zanikało. W swoim maleńkim mieszkaniu Lan siedziała pochylona nad laptopem. Była głosem podcastu Echa o północy, niszowego programu, w którym opowiadała azjatyckie historie o duchach, dodając starannie dobrane efekty dźwiękowe. Dzwoneczki wiatru, skrzypiące drzwi, stukot kapci o płytki. Każdej nocy nagrywała, edytowała i publikowała, zaspokajając widownię, która pragnęła dreszczu grozy odwłókł w nocy. Tej konkretnej nocy zegar na jej ekranie wskazał 23:47. Właśnie wtedy jej skrzynka odbiorcza wydała dźwięk. Nowy e-mail. Temat: Historia dla ciebie. Imię nadawcy to były same pomieszane litery, bełkot, jakby ktoś rozbił klawiaturę. Lan zmarszczyła brwi. Treść e-maila zawierała tylko jedno zdanie. Nie wchodź do łazienki o 23:47. Dołączony był plik audio niskiej jakości. Wbrew rozsądkowi założyła słuchawki i wcisnęła play. Najpierw jej uszy wypełnił szum, zniekształcony syk odległego radia. Potem pojawił się oddech. Powolny, metodyczny, jakby ktoś próbował coś powstrzymać. Po 10 sekundach męski głos, chrapliwy i wilgotny. Gdzie woda się zatrzymuje, drzwi otwierają się dwa razy. Lan zerwała słuchawki. Serce waliło jej jak oszalałe. Sprawdziła e-mail ponownie, zamierzając odpowiedzieć, ale jej ekran wyświetlił błąd. Adres nieznaleziony. Ktokolwiek to wysłał, jeśli ktokolwiek, już nie istniał. Następnego ranka zalogowała się na swoje konto podcastu i zamarła. Z dnia na dzień liczba jej słuchaczy gwałtownie wzrosła. Pod jej ostatnim nagraniem pojawiły się setki nowych komentarzy. Żadnych słów, żadnych zdań, tylko cztery cyfry powtarzające się w kółko. 1147. Lan odchyliła się, czując ścisk w żołądku. Wszyscy zdawali się znać ten numer. Wszyscy mieli jakąś historię. Ktoś napisał o tym, że usłyszał dzwonek dokładnie o tej minucie. Ktoś inny powiedział, że drzwi do ich łazienki otworzyły się dwukrotnie, mimo że były zamknięte. Inny po prostu napisał: słyszałem jej oddech za sobą o 23:47. Lan podjęła decyzję. Jej następny odcinek miał być specjalnym. 8 drzwi o 23:47. Nie zdawała sobie jeszcze sprawy, że gdy zaczynasz mapować drzwi, zawsze musisz umieścić czerwoną kropkę z napisem „Jesteś tutaj”. Tym razem tą czerwoną kropką była ona. Pierwszą osobą, która skontaktowała się z Lan po zapowiedzi jej nowego odcinka, była May, jej stała słuchaczka. May pracowała w starym biurowcu w Sheung Wan, gdzie jedna konkretna toaleta miała złą reputację.
Personel unikał jej po godzinach. Niektórzy nawet nie przechodzili obok. Lan spotkała się z Mei przed budynkiem o zmierzchu. Deszcz śluzował chodnik, zmieniając neony w rozmazane smugi światła. Biurowiec wznosił się na 6 pięter. Jego ściany były poplamione starymi przeciekami wody. W środku świetlówki lekko buczały w korytarzach pomalowanych na zmęczony zielony kolor. Mei zaprowadziła ją na klatkę schodową ściszonym głosem. Lata temu ktoś skoczył z tych schodów, powiedziała. Nocny stróż czasem jeszcze pali kadzidła na piętrze, ale nikt nie zadaje pytań. Na dalekim końcu korytarza znajdowały się drzwi do łazienki. Zardzewiała metalowa tabliczka, zamek lśniący od niezliczonych nerwowych palców. Lan włączyła swój dyktafon. Mikrofon wychwycił buczenie światła, zgrzyt jej butów. Kiedy stała nieruchomo, usłyszała coś jeszcze. Prawie niedostrzegalne przełknięcie, jakby ktoś przełknął zbyt mocno. Słuchając później nagrania, ten dźwięk rozbił ciszę jak szkło. Następnie przeszły przez ulicę do stoiska z kawą. Właściciel, stary mężczyzna z rękami przybrudzonymi od lat gotowania czajników, podał im gęsty, czarny napar. Kiedy Lan wspomniała o swoim podcaście, nachylił się bliżej. Siódmy miesiąc, kilka lat temu, powiedział. Święto głodnych duchów. Paliłem papier ryżowy przy wejściu, żeby je uspokoić. Deszcz lał mocno, zgasił ogień. Kilka minut później weszła kobieta. Biała kurtka, ociekające włosy, blada skóra. Zapytała, czy może skorzystać z toalety. Oczywiście powiedziałem tak, ale 10 minut później nie wyszła. Mój personel otworzył drzwi. Zatrzymał się, wzrok utkwiony w filiżance w dłoni. Pusta, nikogo tam nie było. Tylko smród, jak zgnilizna i żelazo i coś gęstego i czarnego w muszli. Nie krew, nie ścieki, coś pomiędzy. Mój pracownik rzucił pracę następnego ranka. Nigdy nie wrócił. Lan nabazgrała w swoim notatniku. Woda plus zamknięta przestrzeń plus północ, jama yin na yin. Wilgotne, zamknięte pomieszczenia były cienkimi miejscami, zdała sobie sprawę. O 23:47 ściana między światami zdawała się oddychać. Tej nocy, odtwarzając swoje nagranie, zauważyła coś mrożącego krew w żyłach. Dokładnie w 47 sekundzie utworu buczenie świetlówki zgasło na ułamek sekundy, jakby coś stanęło bezpośrednio między nią a mikrofonem. Skrzynka odbiorcza Lan pęczniała od wiadomości po jej odcinku zapowiedzi. Większość to były tylko fragmenty, liczby, sny, mgliste ostrzeżenia. Ale jeden list wyróżniał się. Długi list od mężczyzny, który odmówił podania swojego prawdziwego imienia. Podpisał się tylko jako Tony. Jego historia zaczęła się 10 lat wcześniej w Kowloon, na prywatnym osiedlu z podziemnym garażem, który pachniał rdzą i pleśnią. Tony był menedżerem IT, często wracał do domu po północy. Jego ulubione miejsce to było narożne stanowisko na trzecim poziomie, z dala od nieostrożnych kierowców.
Pewnej nocy, gdy wyłączył silnik, głos szepnął mu prosto do ucha. Sam, Sam. Tony zamarł. Nie nazywał się Sam. Rozejrzał się. Garaż był pusty. Odsuwając to jako zmęczenie, otrząsnął się i podszedł do windy. Jego telefon zadzwonił, zaskakując go. Przyjaciele zapraszający go na siu-jeh, późną kolację. Zgodził się, zawrócił do swojego samochodu i wsunął się na fotel kierowcy. Wtedy temperatura gwałtownie spadła. Jego oddech zamglił się w kabinie. Gdy wyjeżdżał, jego wzrok peryferyjny wychwycił postać. Kobietę w czerwonej sukience, stojącą przy betonowym słupie, gdzie stał jego samochód. Jej włosy zasłaniały jej twarz. Nie poruszyła się, nie podążyła za nim. Po prostu obserwowała. Tony próbował później to zlekceważyć z przyjaciółmi, ale jeden z nich spoważniał. Nie parkuj tam więcej. Ostrzegł. Żadnego wyjaśnienia. Po prostu pewność. Następnej nocy los go dopadł. Garaż był pełen. Jedyne wolne miejsce było obok jego zwykłego. Wjechał tyłem, ale kiedy wysiadł, z drżeniem uświadomił sobie, że jest dokładnie w tym samym miejscu, co wcześniej. Wiedział, że wybrał sąsiednie stanowisko, a jednak samochód jakoś zjechał z powrotem w jego przeklęty róg. Kiedy włączył światła, kobieta w czerwieni stała bezpośrednio przed jego przednią szybą. Przezroczysta, długie włosy ociekające, usta nieruchome, choć jej szept wypełniał jego uszy. Sam. Nie pamiętasz mnie? Umarłam przez ciebie. A ty nawet nie wiesz, kim jestem. Chodź ze mną. Niewidzialne ręce zacisnęły się na jego gardle. Drażnił powietrze, dusił się, aż inny głos, męski i spokojny, odezwał się tuż na zewnątrz. Pani Hu, długi z poprzednich żyć muszą pozostać w przeszłości. Odpuść to. Uścisk zelżał. Ochroniarz w mundurze nachylił się. Tony łapał powietrze. Oczy mężczyzny skrywały starożytny smutek. Masz szczęście, że byłem na patrolu, powiedział. Następnym razem może nie. Kiedy Tony później pytał, nikt nie znał takiego strażnika. Nigdy więcej nie widział tego mężczyzny. Lan powoli zapisała słowa w swoim notatniku. Czerwona sukienka, shisha, zemsta. Bezpieczeństwo, ukisz, duch, stróż. List zakończył się ostatecznym ostrzeżeniem. Nawet po tym, jak taoistyczni kapłani odprawili rytuały, Tony wciąż dostrzegał cień kobiety wzdłuż autostrad. Jego samochód został później zniszczony w prawie śmiertelnym wypadku. Nigdy więcej nie kupił innego. Lan przesłuchała nagranie dwa razy. Jej puls przyspieszył. Tej nocy o 23:47 jej własne drzwi do łazienki zatrzęsły się w ościeżnicy. Nie odważyła się ich otworzyć. Badania Lan zaprowadziły ją następnie do Takayamy, górskiego miasteczka w Japonii, o którym szeptano na mało znanych forach. Miejsce to nazywało się Świątynią Yamakagi Ginga. Zbudowana ponad 4 wieki temu, służyła nie tylko jako sanktuarium, ale także jako więzienie.
Kiedy mieszkańcy ginęli gwałtownie, ich dusze nie były uwalniane do zaświatów. Kapłani więzili je na terenie świątyni, zamykając gniew i smutek za rytualnymi barierami. Przez wieki setki dusz nagromadziły się jak stojąca woda. Przez pokolenia samotny kapłan podtrzymywał rytuały, ale 5 lat temu zmarł. Ceremonie ustały, mury osłabły. Turyści zaczęli zgłaszać głosy wołające ich imiona o zmierzchu. Postacie w kimonach sunące wśród cedrów, światła unoszące się w mgle. Władze zamieściły ostrzeżenia. Nie wchodzić po zachodzie słońca. Ale ciekawość jest uparta. Jednym z tych ciekawskich był Kenji, 26-letni fotograf z Tokio, który specjalizował się w opuszczonych miejscach. Jego Instagram był wypełniony nawiedzającymi zdjęciami zawalonych świątyń, zapomnianych tuneli. Kiedy usłyszał o Yamakagi Ginga, nie mógł się oprzeć. Lan czytała jego zachowane wpisy na blogu, składając fragmenty w całość. Kenji wspinał się późnym październikowym popołudniem. Mgła unosiła się przez las. Cisza go niepokoiła. Żadnych owadów, żadnych ptaków. Dotarł do świątyni akurat, gdy złota godzina rozlewała się po drzewach. Na początku był zachwycony. Architektura zwietrzała, mech na latarniach, pnie cedrów jak kolumny. Ustawił statyw, robiąc zdjęcia. Mgła pięknie wirowała w jego obiektywie, ale potem powietrze stało się nienaturalnie zimne. Jego aparat uchwycił obrazy, których nie widział własnymi oczami. Blade postacie w tradycyjnych strojach, stojące za bramą torii. Na następnym zdjęciu było ich więcej. Każde ujęcie pokazywało ich bliżej. Potem głos, wyraźny, intymny, jego babci. Ona nie żyła od 5 lat. Kenji-san. Odwrócił się, nic, tylko mgła. Kiedy sprawdził swój ekran, zamarł. Najnowsze zdjęcie pokazywało wnętrze świątyni, dziesiątki duchów zwróconych w stronę aparatu. Oczy utkwione w nim. Mgła wokół niego skondensowała się w kształty. Szepczące głosy, niektóre znajome, inne starożytne, unosiły się z każdej strony. Zostań z nami, Kenji, nie odchodź, czekaliśmy. Bez względu na to, w którą stronę szedł, ścieżka zakręcała z powrotem do świątyni. Był uwięziony. Dopiero gdy przypomniał sobie buddyjskie modlitwy, których nauczyła go babcia, tłum zachwiał się, mgła cofnęła. Wpadł do cedrowego gaju, gdzie duchy nie odważyły się wejść. Tam znalazł ukryty ołtarz z głęboko wyrzeźbionymi symbolami. Ochrona. Przez obiektyw widział duchy tworzące krąg na zewnątrz, niezdolne przekroczyć gaju. Wśród nich współczesna postać, dżinsy, kurtka. Kenji go rozpoznał. Tishi, inny fotograf, który zaginął kilka miesięcy wcześniej.
Lan zatrzymała się na tym szczególe, wstrzymując oddech. Historia zniknięcia Tishigo rozeszła się po forach, ale nikt nie wiedział, co się stało. Aż do teraz. Kenji twierdził, że Tishi przemówił do niego przez obiektyw. Aparat to klucz, ale też pułapka. Usuń zdjęcia albo przekroczą granicę. Kenji usunął każde ujęcie, każde usunięcie cofało duchy dalej. Kiedy ostatnie zdjęcie zniknęło, zniknęła też mgła. Las znów był cichy. Udało mu się uciec żywym, ale nigdy więcej nie wziął aparatu do ręki. Lan zamknęła laptopa. Kursor migotał na szkicu konspektu jej odcinka. Drzwi trzecie parking. Drzwi czwarte cedrowa świątynia. Była prawie północ, prawie 23:47, a za nią drzwi do jej łazienki kliknęły raz, potem znowu. Następny wątek, który Lan pociągnęła, rozwinął się w coś niepokojąco bliskiego jej samopoczuciu. Studentka imieniem Nora pracowała na pół etatu w kawiarni w Mong Kok podczas studiów. Jej relacja została pogrzebana na lokalnym forum, odrzucona jako młodzieńcza fantazja. Ale szczegóły były zbyt precyzyjne, by je zignorować. Był miesiąc głodnych duchów. Szef Nory zgodnie z tradycją palił ofiary przed sklepem, zanim wyszedł na noc. Deszcz zgasił ogień w połowie, co było złym omenem. Nora i jej współpracownik Adam zostali do późna, aby zamknąć. O 22:30 weszła kobieta w średnim wieku. Blada, przemoczona, usta sino-czerwone, jakby stała w zimnym deszczu przez wiele godzin. Zapytała, czy może skorzystać z toalety. Wbrew zasadom Nora ją wpuściła. Kobieta zamknęła się w środku. Minęło 10 minut, potem 20. Adam przysiągł, że nikogo nie widział wchodzącego. Nerwy Nory gwałtownie wzrosły. Widziała, jak kobieta wchodziła. W końcu otworzyli drzwi. Puste. Tylko czarny, smolisty szlam w toalecie, gęsty i cuchnący rozkładem. Adam szybko spuścił wodę, trzęsącymi się rękami. Potem zadzwonił dzwonek nad wejściem. Spojrzeli w górę. Nikogo. Kiedy opuszczali metalową roletę, żeby wyjść, Nora zamarła. Przez szczeliny znów ją zobaczyła, bladą kobietę, stojącą przy drzwiach toalety, wpatrującą się. Następnego dnia Nora rzuciła pracę. Nawet lata później unikała tej ulicy. Kawiarnia zamknęła się w ciągu roku. Miejscowi szeptali o kobiecie, która pojawiała się w pobliżu jej toalety podczas miesiąca duchów, zawsze zadając to samo pytanie. Czy mogę skorzystać z łazienki? Lan odsunęła się od biurka. Odgrywała historię w głowie. Dotarło do niej. Łazienki, klatki schodowe, windy – wszystkie to przestrzenie liminalne, progi między sferą publiczną a prywatną. Stojące ciężkie od energii yin strefy. Idealne miejsca dla duchów. I wtedy to usłyszała. Jej własne drzwi do łazienki kliknęły raz. Nie było to poprzednie grzechotanie. To było cichsze, prawie uprzejme. Jakby ktoś prosił o pozwolenie na wejście. Lan nie drgnęła, nie oddychała, tylko szepnęła do siebie: jeszcze nie.
Tej nocy Lan ponownie przejrzała najbardziej przerażający wątek, na jaki dotąd natrafiła. Przeklęte połączenia o 23:47. Historia pochodziła z Tokio, od inżyniera oprogramowania o imieniu Tishi, który zaginął 3 lata wcześniej. Złożyła jego opowieść z fragmentów, forów, wpisów na blogach i uszkodzonego pliku audio, który policja rzekomo znalazła na jego laptopie. Zaczęło się od jednego telefonu. Punkt 23:47. Nieznany numer, niemożliwe cyfry. Kiedy odebrał, panowała cisza. Potem kontrolowany oddech. Potem kobiecy głos. Jesteś sam? Połączenie nigdy nie pojawiło się w jego rejestrach telefonu. Następnej nocy zadzwoniło ponownie i znowu. Zawsze o tej samej porze. Zawsze to samo pytanie. Wkrótce głos wiedział o nim wszystko. Jego praca, mieszkanie, rutyna. Powiedziała mu, że jest idealny, tak pięknie odizolowany, tak gotowy do zniknięcia. Do 5 nocy była pod jego drzwiami. Długie czarne włosy, czarne oczy jak otchłanie. Jej głos rozbrzmiewał zarówno przez telefon, jak i przez drewno. Wpuść mnie. 6 nocy postawiła mu ultimatum. Jutro wybierasz. Powiedz tak, a będziemy razem. Powiedz nie, a i tak wejdę. Nikt nie wie, co stało się 7. Kiedy pracodawca Tishiego zgłosił jego zaginięcie, jego mieszkanie było nienaruszone. Laptop otwarty. Notatnik wypełniony gorączkowym pismem, z tym, że atrament zniknął, pozostawiając tylko puste strony. Lan zapisała w swoim dzienniku 23:47. Telefon śmierci. Ostateczny wybór. Zamknęła notatnik. Spojrzała na telefon. Ekran był ciemny, aż przestał być. Poświata oświetliła jej biurko dokładnie o 23:47. Nieznany numer. Zbyt wiele cyfr, przemieszczających się po ekranie jak zakłócenia. Zacisnęło jej się gardło. To było niemożliwe. Nikomu nie podała swojego numeru związanego z tymi historiami. Telefon pulsował z każdym cichym dzwonkiem. Lan wyciągnęła rękę, drżąc, ale nie odebrała. Wtedy, przez ciszę jej mieszkania, szepczący głos nie z telefonu, lecz zza drzwi jej łazienki. Jesteś sama? Lan zatrzasnęła telefon, rzucając go na biurko. Szept ustał, ale wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Lan przestała spać. Każdej nocy siedziała przy biurku przyćmionymi światłami, otwartym notatnikiem, telefonem odłożonym ekranem do dołu. Jej badania przeniknęły teraz do jej własnego życia. Nie było już żadnej bariery między obserwatorem a uczestnikiem. Historie, które zebrała, nie były odosobnione. Duchy łazienek, zjawy na klatkach schodowych, przeklęte połączenia. To były nici tej samej sieci.
Każda ofiara była sama. Każde spotkanie miało miejsce w przestrzeniach liminalnych, gdzie gromadziła się energia yin. Kobieta z czarnymi oczami, głos o 23:47, duchy we mgle. To były różne oblicza tego samego głodu. Samotność była przynętą, izolacja warunkiem, a ona idealnie pasowała do wzorca. Trzeciej nocy Lan w końcu odebrała. Telefon zadzwonił punkt 23:47. Niemożliwe cyfry świeciły w ciemności. Jej ręce drżały, ale nacisnęła odbierz. Na początku tylko oddech, potem ten głos, kobiecy, niski, prawie delikatny. Słuchałaś mnie, Lan. Jej klatka piersiowa zamarła. Od tygodni nikomu nie mówiła swojego imienia. Czego chcesz? Szepnęła. Skończyć to, co zaczęłaś, odpowiedział głos. Studiowałaś wszystkich innych, czytałaś ich historie, śledziłaś ich zakończenia. Nie widzisz? Jesteś następnym rozdziałem. Lan zmusiła się, by jedną drżącą ręką zapisać w notatniku: Głos mnie zna. Chce, żebym dołączyła. Ten sam wzorzec. Nie chcę tego, powiedziała. Już to wybrałaś, odpowiedziała kobieta. Mieszkasz sama. Pogrążasz się w historiach o zmarłych. Słuchasz, gdy nikt inny się nie odważy. Jesteś już w połowie drogi. Linia trzeszczała. A potem, w niemożliwy sposób, głos dobiegał nie tylko z jej telefonu, ale z samego jej mieszkania, niski, otaczający ją, jakby same ściany mówiły. Lan odwróciła się w stronę drzwi do łazienki. Klamka zatrzęsła się raz. Jutro, powiedział głos, cicho i ostatecznie. Jutro zdecydujesz, czy otworzyć drzwi, albo ja to zrobię. Połączenie przerwało, przechodząc w szum. Długopis wypadł jej z ręki. Dopiero wtedy zdała sobie sprawę, że płakała. Następnej nocy Lan się przygotowała. Rozsypała sól na progu swoich drzwi. Miski z wodą w każdym rogu mieszkania. Kadzidła paliły się, aż jej ściany pachniały drzewem sandałowym. Nie wiedziała, czy to ma znaczenie, ale musiała spróbować. Dokładnie o 23:47 jej telefon zaświecił się. Nie dotknęła go. Pozwoliła mu dzwonić. Poświata pulsowała po ciemnym pokoju. Potem trzy pukania w drzwi łazienki. Jej klatka piersiowa ścisnęła się. To nie były jej drzwi wejściowe. To nie był korytarz. To była mała, bezokienna łazienka 10 stóp dalej. Lan. Głos nie był już szeptem. Był wyraźny, kuszący, znajomy. Zawsze chciałaś odpowiedzi. Mogę ci je dać. Wszystkie. Otwórz drzwi. Lan potrząsnęła głową, ściskając długopis, pisząc na oślep w notatniku łazienka. Ciao próg. Drzwi, dro, wybór. Nie chcę zniknąć, powiedziała głośno. Klamka zatrzęsła się mocniej. Lustro w łazience z hukiem upadło na podłogę. Nie znikasz, powiedział głos. Przemieniasz się. Dołączasz do nas. Nigdy więcej samotnych nocy, nigdy więcej ciszy, tylko połączenie. Na zawsze.
Lan cofnęła się w stronę drzwi wejściowych. Linia soli, którą wcześniej rozsypała, lekko świeciła w półmroku, jakby coś powstrzymywała. Telefon przestał dzwonić. W mieszkaniu zapanowała cisza. Wtedy, zza drzwi łazienki, jedno ostatnie zdanie, wypowiedziane głosem, który był zarówno łagodny, jak i bezlitosny. Masz czas do jutra, potem wybór należy do mnie. Mieszkanie pogrążyło się w ciszy. Powietrze stało się rzadkie, dziwne, naładowane czymś, co czekało. Notatnik Lan leżał otwarty na jej biurku. Jej ostatni wpis był nabazgrany nieregularnym pismem. Jeśli to czytasz, a twój telefon zadzwoni o 23:47, nie odbieraj. Nie otwieraj drzwi. Nie wierz w obietnicę, że nigdy nie będziesz sam. Bo to, co czeka po drugiej stronie, to nie zbawienie, to głód. A gdy napisała ostatnie słowo, drzwi do łazienki cicho kliknęły. Raz, dwa razy. Jakby ktoś już zaczął przekręcać klamkę.